Dzień dobry w to niedzielne, słoneczne przedpołudnie.
Dzień dobry.
Mamy pierwszego czerwca, czyli Dzień Dziecka. Małym i dużym dzieciom życzymy wszystkiego najlepszego z okazji ich święta. A my dziś idziemy na Miejski Dzień Dziecka Łódzki, który odbywa się na wyremontowanym Starym Rynku. Także zobaczymy, co miasto nam przygotowało. Już widzę, że są tłumy. Jest Straż Miejska, Policja, Straż Pożarna. Także zaraz zdamy Wam relację z tego wydarzenia. Miasto Łódź i miejskie służby przygotowały moc atrakcji. Jest również Rossmann, są jakieś dmuchańce, lody.
Sponsorowane przez Rossmann duże rzeczy, bo to jest strefa Rossmann czyściochowo.
Czyściochów, tak? Strefa czyściochowa, Rossmannowa, także coś dla wszystkich małych.
Czyściochowo. Piasek kinetyczny, klocuszki,
Jakieś ścianki wspinaczkowe jeszcze nie rozłożone, food trucki, hot dogi, karuzela, a podobno o godzinie jedenastej ma być tutaj MajkaJeżowska.
karuzela. Dopiero się rozjeżdżają.
Dmuchańce, piasek kinetyczny, część rzeczy się jeszcze rozkłada.
Będą też y, konkursy z nagrodami.
Tak? Czyli na dzieci czekają konkursy z nagrodami. Można sobie robić fotki, malowanie buziek, tatuaże, salon fryzjerski, kącik kreatywny, dużo ciekawych rzeczy.
Malowanie twarzy, tatuaże. Już stoi kolejka do malowania twarzy.
Co tutaj Rossmann dla nas przygotował?
O, można gnio gniot gniotka można zrobić. Załóż okularki, Marysia. Marysia, gniotki!
Marysia, będziesz, będziesz robiła gniotka?
Samemu.
Antosia, ty? Nie chcecie?
Wstydzam się.
Wstydziochy.
Marysia, a malować?
O, Marysia, malowanie. Wstydzisz się? Marysia się wstydzi.
Dobra, muszę się zaaklimatyzować.
Tak, tylko że zaklimatyzują się wtedy, kiedy będą tłumy, więc
No co zrobić? Nie zmusisz.
no niestety, pewnych rzeczy się nie przeskoczy.
Pamiętajcie, że coraz więcej osób będzie, więc będą większe kolejki do...
Tak,
i mogą się skończyć na przykład dane atrakcje.
zapowiada się ciepły dzień, fontanny działają, dzieci się pluszczą w wodzie, radość w Dzień Dziecka pełną gębą. Wychodzi na to, że przyszliśmy trochę za wcześnie, tak jak i wszyscy inni, bo jeszcze nic tu nie jest gotowe. Karuzela jeszcze nie działa, znaczy działa, ale tak, dzieci nie wpuszczają.
Miało być od jedenastej, to będzie od jedenastej, a nie wiesz, dziesiąta trzydzieści.
Czekamy na rozpoczęcie.
Sprawiedliwie.
Dzień dobry, Łódź! Ojej, ale was dużo przyszło o tej porze! Wow, pomachajcie do mnie wszyscy! Zrobimy troszkę wiaterku, prawda? Bo jest bardzo, bardzo gorąco. Witam wszystkie małe dzieci i bardzo duże dzieci. Cześć! Kochani, mam nadzieję, że dzisiaj wszyscy czujecie się trochę jak dzieci.
Ja was będę bawić i przytulać i dawać nagrody. No w takim dniu jak ten nie mogę zacząć jak tą piosenką. Słuchajcie, to jest hymn wszystkich dzieci, niezależnie gdzie mieszkacie, ile macie lat. E, ja wiem to, że na każdym koncercie jak śpiewam piosenkę Wszystkie dzieci nasze są, to najgłośniej tę piosenkę śpiewają mamusie! Zobaczymy, jak będzie w Łodzi, może tatusiowie będą śpiewać głośniej. Choć nie rozumiem mowy twej, czy tam lęk, czy tam śmiech, ludzie kłamią.
Łódzka grupa wysokościowa strażaków przygotowała atrakcję w postaci drabinki, na którą dzieci muszą się wspinać.
Naprawdę jest wysoko.
Także dla tych, co nie mają lęku wysokości.
No, zdecydowanie.
I weszliśmy do Parku Staromiejskiego, gdzie też jest przygotowane wiele atrakcji dla dzieci.
Pickleball.
Pickleball. Pierwsze słyszę.
Ja też.
Nie wiem, co to jest.
Taka niska siatka, basen z piłeczkami.
Tak, basen z piłeczkami.
Sygnowane Monte.
Muzeum Tradycji.
Puzzle podłogowe
Możecie połowić sobie rybki, pomalować buźki. Tutaj mamy szycie jakichś rękodzieł.
i malowanie.
Są i postacie z bajek, muminki, Baltazar Gąbka, biblioteka. Jest i nasza łódzka policja.
Do samochodu można wsiąść.
Można wsiąść do radiowozu. Antek, wsiadasz do radiowozu?
Antek już nieraz był.
Niezdecydowany.
Nie pierwszy, nie pierwszy taki festyn.
Jest i Straż Miejska, M P O i Narodowy, i Narodowy Fundusz Zdrowia.
Przy M P O nikogo nie ma. <laughs> Nikt się nie interesuje.
Tak, M P O nie ma swojego przedstawicielstwa. Nie wiem, czy to źle, czy dobrze, chociaż, chociaż dobrze, że jest z nami Służba Zdrowia, Narodowy Fundusz Zdrowia czuwa.
Bo są jeszcze w pracy.
Pokazaliśmy Wam przed chwilą, co przygotowało dla nas miasto na Starym Rynku. A teraz zmierzamy na dworzec Łódź Fabryczna, ponieważ tam również jest moc atrakcji. Moc atrakcji kolejowych, o których wspominaliśmy w vlogu ze Skierniewic, z parowozowni, ponieważ widzieliśmy baner zapraszający do udziału w tym wydarzeniu. Po drodze, z racji tego, że to Dzień Dziecka, dzieci fundują lody. Także...
Na co dzień to rodzice fundują, a jak jest Dzień Dziecka.
Ale ja nie powiedziałem, które dzieci, czy duże, czy małe fundują lody.
Nie no, małe. No mówię, na co dzień, na co dzień rodzice fundują wszystko, to w Dzień Dziecka raz w roku, raz w roku to dzieci fundują.
A małe dzieci. W dzień, w Dzień Dziecka dzieci. Dzieci fundują lody. Dobrze, niech tak będzie. Dzieci fundują lody w Dzień Dziecka. Idziemy na jakieś dobre lody.
Tu.
Na łódzkie autobusy i tramwaje zawsze można liczyć. Zgodnie z rozkładem tramwaj być powinien, ale nie przyjechał. Za to widzimy turystyczną linię piętrowym autobusem. To taka ciekawostka. Może też uda nam się kiedyś Was zabrać. Zobaczcie, turystyczny autobus jedzie, Ogórek.
Ogórek. Ogórek.
Lubicie jeździć komunikacją? Może zabierzemy Was w podróż takim właśnie oto autobusem.
Wsiadamy?
No tak. Siadamy.
No to wsiadamy. Jechaliście kiedyś takim autobusem? Bo ja pierwszy raz. Jazda ogórkiem. Silnik po środku. Wygląda to ciekawie. Klimatyzacja działa. Myślcie, jak to wyglądało w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, kiedy te autobusy jeździły. A i pewnie później można było je spotkać na niektórych liniach. Ręczna skrzynia biegów. Kierowca musi się męczyć. Teraz nawet chłodno jest, wiaterek wieje, ale zimą, jak nie było ogrzewania, szyby zmrożone. Na pewno doznania były ciekawe. Nie planowaliśmy tej przejażdżki, ale tak jak i w opisie naszego kanału, życie kręci tutaj scenariusz, choć pewne miejsca, w które się udajemy, planujemy, to przejażdżki ogórkiem dzisiaj nie planowaliśmy. I w zasadzie odbyliśmy tą przejażdżkę pierwszy raz w życiu, bo urodziliśmy się w czasach, gdzie te autobusy już w zasadzie nie jeździły, chyba że gdzieś na prowincjach.
Nie jeździły.
Także doznania bardzo ciekawe. A ten widok już znacie z naszego poprzedniego filmu, Dworzec Łódź Fabryczna. Idziemy zobaczyć tą wystawę makiet kolejowych i zobaczymy, co tam stoi na peronie, bo podobno też są jakieś atrakcje.
P K P udekorowało wejście balonikami, naklejkami, leżaczki, podusze.
Tu jest P K P Intercity.
Aha.
Konkursy.
Pociąg z tektury. Tam są makiety też.
Tu trzeba kręcić rowerem, żeby makieta była zasilana.
Żeby co?
Wyprodukujemy prąd i na makiecie jeżdżą pociągi.
Oj, słabo kręcą.
Trzeba solidnie kręcić i pociągi jadą.
A dwa rowery naraz muszą się kręcić.
Tutaj mamy symulator V R, także siedzicie w miejscu, a wydaje wam się, że jedziecie kolejką górską. Tutaj mamy już symulator kolejki. To zanim pójdziemy na wystawę makiet kolejowych, idziemy na perony zobaczyć, co tam P K P przygotowało dla dzieci.
Stoi.
A stoją tam na pewno pociągi, bo nic innego.
Ale jakie?
A jakie, to się zaraz okaże. Wchodzimy do starego pociągu.
Jest wyznaczony kierunek zwiedzania. No normalnie przyjechały.
Wchodzimy. Kierunek zwiedzania.
Zobacz, Marysia, jak ciasno kiedyś było w pociągach.
Kiedyś tak się podróżowało. Ja jeszcze pamiętam, tak było.
Nie będziemy jechać, one stoją.
Tak właśnie się podróżowało. Były takie wąskie korytarze i poszczególne przedziały pasażerskie. Tutaj już mamy przedział trochę odnowiony, bo tapicerka jest nowocześniejsza, ale kiedyś były tapicerki takie w kolorze takim brzydkiego brązu. Tu już są ładne Niebieskie.
Takim to ja jechałam.
Tu się ustawiało cieplej, zimniej. Tutaj było miejsce na bagaże. Można było zapalić światło i światło też było regulowane albo połowa, albo całość. Wywietrznik można było otworzyć. To były czasy. Tutaj można było się przejrzeć i tak się podróżowało.
Wyjrzeć przez okno można było.
Można było wyjrzeć przez okno.
Dostać zapalenia ucha.
Na przykład.
<laughs> Na przykład jak ja.
Ja ostatni raz taką, takim wagonem jechałem do Poznania w jakimś roku dwa tysiące siódmym, ósmym. Tak pamiętam. I wysiadamy powoli z wagonu.
Hamulec bezpieczeństwa. No nie jest to łatwe.
Tak, schody są strome, trzeba uważać. A tutaj mamy wagon Intercity, wagon nowoczesny. Tutaj jest wszystko co nowe i bieżące.
Oj, tu ładnie jest. Nawet e, wtyczki się świecą. I nawet są na U S B.
Są na U S B.
Nowoczesne.
Można podładować telefon. Nie są takie nowoczesne, bo jest U S B A, a teraz obowiązuje U S B C.
Ale wiesz, zawsze coś.
Ale jest tu na pewno bardziej komfortowo. Okien całych już otworzyć nie można.
No i już nie pachnie starością.
Temperaturę można regulować, tylko w sposób cyfrowy.
Ale czuć, że wieje.
W sposób cyfrowy można również ustawiać światło. Można zgasić, zapalić. Hamulec bezpieczeństwa. I lecimy dalej. Także w taki komfortowy sposób możecie sobie podróżować w czasach dzisiejszych, a kiedyś na pewno było to mniej komfortowe.
Marian, tu jest jakby luksusowe.
Tu jest salonik konferencyjny? Nie wiem.
Co to?
Na kable. Szmaragdy, diamenty, szmery, bajery, telewizory.
Kto by pomyślał, że w pociągu takie rzeczy kiedyś będą?
Wagon pięćset siedem A. Nowoczesność na torach. To prawdziwy salon na szynach. No właśnie w nim byliśmy.
Sprawdź, co możemy zaoferować.
No właśnie jestem ciekaw, czy ktoś z tego korzysta.
Oferta wynajmu wagonu.
Ktoś z tego korzysta? Nie sądzę.
Nie wiem. No jak gdzieś muszą e, dojechać i w tym czasie e, o czymś, wiesz, coś omówić, no to czemu nie?
A może?
Dwa w jednym.
Tu mamy lokomotywę. Do lokomotywy jest kolejka, można wejść, to chyba staniemy. Ta jest mniejsza kolejka niż tamta, nie? Albo i nie.
No nie.
Albo i nie.
<laughs> Za winklem jest dłuższa.
Okazuje się, że kolejka jest dłuższa od tamtej kolejki. I to dużo dłuższa, także sobie tym razem darujemy.
O nie.
dziesięć lat łódzkiej kolei aglomeracyjnej i do tego Newaga też można wsiąść, także chyba łatwiej nam będzie wsiąść do tego Newaga niż do tej lokomotywy.
Dziesięciolatek. <laughs>
Czyli ta, ten szynobus ma już dziesięć lat, a nie wygląda.
Wow. Kolejka tam do tego, do...
No do, do, do kabiny maszynisty.
Czyli stajemy w kolejce i mamy małego maszynistę.
Chciałbyś coś wiedzieć tutaj?
Tak.
Co byś chciał wiedzieć? Opowiadaj. Każdy pyta o coś innego i nie wiem, co ty byś chciał wiedzieć.
I...
Dlaczego to są wszystkie guziki?
Wszystkie guziki. Te guziki to mamy kierunek jazdy. Jeżeli przesuwamy tutaj, to jedziemy do przodu, tak? Tutaj mamy do tyłu. Ale do tyłu nie wolno jeździć. Musimy, jeżeli chcemy jechać do tyłu, musimy zmienić kabinę. Nie powinniśmy jeździć do tyłu. Tu mamy klakson, na pewno byś chciał go tak szybciutko weź, tak mocno naciśnij i puść, dobra?
No, szybciutko.
Dobra, króciutko.
<laughs> Przestraszyli się wszyscy.
No właśnie, tutaj sobie otwieramy drzwiczki, widzisz, tu jest naciśnięte, tak?
O.
I teraz mamy po prawej stronie tak zwaną zgodę na drzwi, że możemy, mogą sobie pasażerowie wchodzić, wychodzić, a przed ruszeniem później naciskamy przycisk czerwony, czego teraz nie możemy zrobić, żeby nie przycisnąć kogoś. Zamykamy drzwi i sobie jedziemy, tak? Tutaj mamy te światełka, zmieniamy. Jak tutaj sobie będziesz kręcił, to tu będziesz widział, że te światełka ci się zmieniają. Przekręć sobie tam. O, widziałeś? Teraz takie żółte się zapaliły.
Żółte. Do kabiny maszynisty czekaliśmy ponad godzinę, ale Antek, warto było?
Nie.
Nie warto? Dlaczego?
Dlaczego?
Przecież pytałeś pana, dlaczego przyciski, dlaczego
Podobało ci się?
No bo długo się czeka.
przełączniki.
No,
A, tylko dlatego, że długo się czeka.
Nie radzę.
nie radzę.
A, Antek nie radzi czekać tak długo, no ale niestety czekać trzeba było, ale tak, chyba półtorej godziny, ale klimatyzacja w pociągu działała, e, można było sobie usiąść, poczekać na siedząco, ale generalnie wrażenie całkiem dobre, no bo nie ma możliwości tak sobie po prostu wejść do kabiny maszynisty e, na co dzień, tym bardziej jeżeli pociąg jedzie.
Półtorej godziny jak.
A tutaj e, pan chętnie odpowiadał na wszelkie pytania, także jeżeli w przyszłości mielibyście taką możliwość, to korzystajcie z niej. Maskotka pociąg. Chcesz zdjęcie z pociągiem?
Nie. Nie.
<laughs> Odwrócił się.
Nie wiemy, gdzie idziemy, ale idziemy za tłumem. Widzimy, że jest dużo osób, więc tam idziemy. No bo niestety nie jest tutaj nic za bardzo oznaczone, więc jeżeli jest coś do zobaczenia, to trzeba to oglądać na czuja. No tutaj zwyczajnie możecie sobie kupić różne pamiątki kolejowe i nie tylko.
Ja chcę pamiątkę.
Kubeczki, breloczki, książki.
Modele, kolejki Piko, wszelkie gadżety dla modelarzy, książki. Tu jest raj dla modelarzy dosłownie. Domki do makiet, wszystko tutaj możecie znaleźć. Łącznie z klockami Lego.
I nawet kartą tam można płacić.
Tak, miód, kubeczki, tu są modele samochodów. Tutaj kolejne kolejki. P K P serwuje również pyszną lemoniadę. Tutaj mamy stoisko Warsa z hot dogami i kawą. Żeby kupić hot doga, musicie iść najpierw do kas. Kasa jest z drugiej strony. Antek zapłacił za hot doga, więc idzie go odebrać.
Nie chowaj, bo zaraz...
Wars rozdaje wafelki z okazji Dnia Dziecka. Antek odebrał swojego hot doga.
Marysia nie jest głodna, Marysia czeka na lody. Ktoś miał fantazję i ułożył z balonów pociąg. Było troszkę dmuchania.
I pracy.
I nawet wycieraczki ma. A, i makiety kolejowe są tutaj. Za tą szybą. Czyli w tym roku organizacja jest troszkę inna niż w zeszłym roku, bo w zeszłym roku makiety kolejowe były na piętrze.
Tutaj.
Otrzymaliśmy kolejne bilety pamiątkowe. Trzecia wystawa makiet kolejowych, Dworzec Łódź Fabryczna. To zaczynamy eksplorowanie wystawy.
Czas jak się po sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych kupowało w koalicji harcerskiej.
Mamy też model z zapałek.
Pocinane, poklejone, poukładane, no.
To była sztuka ułożyć coś takiego. Tu mamy makietę z Lego.
No, to jest super.
I najlepsze jest, że w polskich barwach wszystko. Także też pięknie.
I też dużo pracy. China shipping.
Tak.
Dostawa z...
Udało się nawet zrobić strażackiego żuka, małe Fiaty, przyczepki niewiadów.
To i to ja chyba przewozi.
Tak, jest toj toj z pasażerem, który z niego wylatuje. Kolejny pociąg China Shipping.
A to jest dopiero trzecia edycja tej wystawy.
No, nawet nie wiedziałem. No w zeszłym roku byliśmy, ale to było na pewno mniejsze i nie było Lego. Były tylko te wszystkie makiety Piko.
No wiesz, z każdym rokiem będą rozbudowywać.
Tutaj zbudowali Intercity, to chyba Pendolino. Jeździ pociąg z kamerką, a tutaj macie kod Q R, dzięki któremu możecie obejrzeć sobie live. Jesteśmy tutaj, a live wygląda tak. Pociąg pędzi przez makietę. Tutaj mamy większą makietę, wyższą, z różnymi rozjazdami. Zakład wiór. Tutaj nawet są odwzorowane jakieś zakłady,
Ile drzewek. Krów, krówki są.
krówki, belki słomy i jedzie P K P Cargo.
Ognisko sobie tam robią.
Wiezie węgiel.
Bele siana.
No to tegoroczna wystawa makiet jest znacznie większa niż ta zeszłoroczna. Zobaczcie, jaka ciuchcia tam jest duża. Tam ludzie siedzą normalnie.
<laughs> Czy to uciągnie?
Antek, wsiadasz na taki pociąg? Ale to musisz stanąć w tamtej kolejce. Będziesz stał? Nie. O, jedzie właśnie. Jedzie pociąg, zobaczymy, czy nie wypadnie na zakręcie. Jedzie sobie ciuchcia. Dzień dziecka. Duże dzieci. Ciekawy projekt. P K P, L K A i ogólnie Dworzec Łódź Fabryczna w tym roku przygotowało moc atrakcji dla dzieci. Jest znacznie lepiej niż w zeszłym roku. Nawet nie wiemy, jak szybko czas mija. No za chwilę piętnasta, więc idziemy zobaczyć, czy dzieciom uda się coś wylosować w loterii.
Kole fortuny.
Tak, jest koło fortuny, trzeba będzie zakręcić. No i zobaczymy, czy dzieci coś wylosują. O, dziękujemy bardzo.
Chcesz?
Który byś chciał?
Nie?
Nie chcesz żadnego?
Marysia, chcesz ptysia?
Maryś, częstuj się.
Chcesz, Ptysia? Nie.
Nie chcesz? A Państwo?
Nie, my dziękujemy.
Nie, dziękujemy.
Zapraszamy na kawkę.
E, już jedliśmy, hot doga właśnie jedliśmy, dziękuję.
Byliśmy już na hot dogach, dziękujemy bardzo. Zapomnieliśmy o Warsie. Panie z Warsu rozdawały ptysie. No dzieci niestety nie chciały, ale no tak jak widzieliście, w Warsie już byliśmy. Antek jadł hot doga z Warsu, także Wars też przygotował właśnie mod atrakcji.
Był z keczupem i z parówką.
Z keczupem i z parówką.
Tak, hot dog z keczupem i z parówką.
dziesięć złotych kosztował.
dziesięć złotych kosztował.
Kosztował dziesięć złotych. Antek najedzony?
Tak.
To dobrze, to najważniejsze. Słuchajcie, trochę lipa wyszła. Pan powiedział, że koło będzie o godzinie piętnastej. Pani informuje, że skończyły się gadżety, także nie przewidzieli chyba, że taka ilość gości tutaj będzie, więc niestety Urząd Transportu Kolejowego dał troszkę ciała.
Ale skończyły się gadżety.
Na dworze mamy piękną deszczową pogodę, akurat nad Łódź Fabryczną przyszła burza.
Burzową w zasadzie.
Jesteśmy troszkę uwięzieni na dworcu.
Przyblokowani.
Stoimy trochę na granicy pomiędzy deszczem a słońcem, ponieważ tak jak mówiliśmy, nagle zerwała się nad Łódź burza. Zbieramy się do domu, kończymy dzisiejszego vloga.
Próbujemy nie zmoknąć, chociaż to będzie ciężkie.
Co będzie ciężkie, bo
Ale i tak mniej, <clears throat> mniej pada niż, niż wcześniej.
pada rzęsisty deszcz. Jakoś damy radę, dotrzemy do domu w miarę sucho. A dziś żegnamy się z Wami i zapraszamy do oglądania kolejnych naszych vlogów.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia!